Siemanko, z tej strony Dylan, ze mną jest.
DarkMPL, siemano, witam was.
Jesteśmy w zajebistej gildii. Tu jest dobry, teraz jest bardzo dobry przywódca, ma dobre staty. Jak na ten poziom, ja miał gorsze. Prawda? Zobacz, jego staty są lepsze.
Tak, tak, nie, kto?
No, nasz ten.
Aha.
Tylko niech jeszcze życie podładuje troszkę i intuicję. Będzie spoczko. I w ogóle
Mhm. Jak na ten level to jest dobre, ci powiem. Jak na 15 level to...
daj mi P, Ż, J, W, U, D, C.
Za chwilę będziemy mieli bitwę.
Mam nagrywam odcinek, witaj się.
No i możesz tak nie mówić, proszę cię, Dylan. Jezu, zamknij się, chociaż na odcinku.
Dobra, już! Dobra, dajcie łapka w dół, nie. Jedna łapka, kto da jedną łapkę w dół, to nie będzie karaoke party w naszym wykonaniu.
O, karaoke party. O, trzeba nagrać, ej, człowieku.
Dobra, ja z nim nagram, ale nie dawajcie żadnej łapki w dół, bo nie będzie karaoke. Jak będzie 10 łapek w dół, to nie robimy serii z karaoke party.
Ja jeszcze, człowieku, jeszcze dzisiaj to nagramy.
No. Dobra, zaraz będzie wojna tutaj. Oni są cięcy, to ja ich zjadę z Darkiem i dobry...
O, ich jest chyba tylko 4 w gildii.
I jeszcze przywódca nas jedzie, tylko jeszcze... Wiecie, co bym chciał? Go prawie... Go nie ma. On był... Prawda, Dark?
Co?
Go nie ma. Ja bym powinien być przywódcą, bo ja jestem. On...
No bo on był ostatnio 3 dni temu.
No tak. I on, patrzcie, jakie ma...
My codziennie jesteśmy, on był 3 dni temu.
No to... Ej, przywódco, jesteś na YouTube, to wiesz. Tam weź mi daj tego. Weź mi daj przywódcę.
YouTube.
Ja nikogo nie wyrzucę, tylko jak wiesz, jak ktoś nie będzie nic robił, nawet nie będzie się do walki przyłączał, to wiesz, to nie ma po co.
Zarąbi się gaz pieprzowy,
Wiecie, Wendy też był 12, ale chociaż się przyłączył i coś dał. To wiesz.
Mam gaz popieprzony.
Ja mam gaz jaki? Gaz łzawiący o smaku truskawkowym.
Gaz, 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 wciskam do dechy gaz.
I w ogóle teraz ja walę idę walczyć z tym głupkiem. 3, 4 i próbujemy, ludzie. Próbujemy. Kurde, nie, przegramy, ten jest za dobry.
Ale z tym?
No, z tym pracownik mieszający ciasto. Nie za dobry, cały czas podskakuje. Nie zjedziemy go, ludzie. Patrzcie, ile on ma HP, ile ja. I już mnie zjechał criticalem. Szkoda. Szkoda.
Czemu się nie chcesz przywitać? Ej.
No ja się przywitałem. Czekaj, ja spróbuję z tym dziadkiem, ochroniarzem spróbuję.
Nie, nasz przywódca.
Dawaj, czekaj, zjadę go, spróbuję.
Spróbuj. Ja go już zjechałem dawno, on jest prosty. Czekaj, ja mu odpiszę. No.
O, jest, podskoczyłem. Yes! Bitches. O, uuu, jakie zarąbiste. Mam, dodaje mi 14 kondycji. Tylko.
O, to zajebiste, załóż sobie.
Zarąbiście. No wiem.
Ja mam 305 kondychy.
Ale zarąbiście w tym wyglądam, ja pierdzielę.
Idę zobaczyć, czekajcie. Ło, ho, ho.
Ale epicko w tym wyglądam.
Tak. Ale te klapki nawet do tego pasują.
No.
Gaz łzawiący o smaku truskawkowym, też to mam. Weź, odezwij się. Co, teraz za nie mówiłeś? Tak? Nie chcesz nawet napisać.
Tak, tak. <laughs> Nie no, czekaj, bo ja tu nad postacią pracuję, nie?
Ale nie ty, ja mówię do tego.
A, no to Jezu, myślałem, że do mnie mówisz.
Do niego, bo nie chcę nic napisać. Niech chociaż się przywita.
A, czekaj.
Nie wiem, ja tu mam...
What the... Ja pierdzielę. Ej, mam takiego buga, że na przykład, że jak wiesz, jak trzymasz myszką, nie?
No.
Mapę, to trzymasz tego, nie? A ja tak trzymam, że zamiast tą ikonkę z myszki trzymać na, wiesz, na fladze, nie? Żeby ją przynosić, to ona jest jakieś około jakieś, ten, 10 centymetrów, nie?
A patrz teraz, jakie mam staty. Czekaj. Czekaj.
Jaki bug, what the fuck.
Czekaj. I patrz teraz, jakie dobre staty.
Czekaj.
Bez niczego.
A co ja robię w ogóle?
Dobre staty bez niczego?
No, bez niczego są dobre.
Teraz patrz, teraz z statami patrz. Z rzeczami. Z trzema. Z czterema. Z pięcioma. 6.
Zaatakować cię?
I okularki. Nie, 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 nie.
Kurde, to... Jezu, 7 minut już czekam, jeszcze nie ma.
Dobrze, ja tu sepkę zabiję, albo te, nie, sepkę spróbujemy. Nie, zjedziemy sepkę, zobaczcie, to jest jego.
Notatki.
Flagę brazylijską ma, epicką. Fajnie, fajnie. Spróbujemy go zjechać. Nie zjedziemy go, on ma dużo życia, chyba. Nie wiem, próbujemy, ludzie. Nie pomijam tego, bo Dark mówił, że nie pomijać, bo nie, bo lepiej jest nie. Prawda?
No.
Wiesz, o co chodzi jeszcze w tych unikach? Jak ktoś ma mniej od ciebie uników, to to unikniesz. Jak on ma więcej o jedno, to nie unikniesz.
No wiem, przecież wiem. Dobra, zaatakuję ziomka.
Dobra, i teraz... Yeah, pokonałem go. Dobrze, ludzie. Pięknie. Tylko mi szkoda, że tych nadzwyczajnych nie. Dobrze. Mamy... Ej, wojna! Wojna jest, no zobacz sobie.
Już jest?
Bijemy się. Najpierw Wendy.
Uuu, Wendy dobrze ją ciśnie, stary. Wendy, dawaj, Wendy, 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 Wendy. Uuu, Wendy ją dobrze ciśnie, stary. Pa, jaki Wendy jest dobry.
No. Ścisnął ją?
Nie, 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 chyba nie pociśnie, nie, nie pociśnie. Ale poszedł.
Wygraliśmy.
Czekaj, ja nie pomijam.
Ło, i dostanę ubranko, które doda mi 5 kondycji. I dostanę 500.
Kacper, o, ej, Kacper zjechał dwóch, czekaj, dwóch chyba zjedzie.
Ło.
Ja nie będę, dobra. Stary zjechał dwóch, Kacper.
No.
Ten najlepszy. Poszedł. Na dwa hity. Łopo.
Ja pierdzielę, ale dostałem kasy.
Ej, ten najlepszy. Pokonał Kacpra, teraz P, X, P, X, P.
5000 kosztuje mnie 50 energii.
Ło, pocisnął tego P, X, P, X na hita. Dobra, ten nasz przywódca go pociśnie. Przywódca nasz go zjechał. Nie, nie, chyba nie, chyba ja go zjechałem. Ja go zjechałem, stary. Kumasz to?
A ja nie zawalczyłem.
Czekaj, dobra, teraz ja. Dylan, ja, ale go pocisnąłem. Podskoczyłem, ani razu mnie stary nie uderzył, nic. Ale dostałem ubranko, które mi dodaje 24 kondycji, 11 intuicji i 32 minusowo siły. Takie sobie. Dostaję 3 punkty umiejętności. Fajowo, fajowo.
Ja nie zawalczyłem?
Nie.
Ja pierdzielę.
30, ej, 32 siły mi zmniejszy. Zobacz teraz 3, czekaj. Zobacz, czy mam lepsze, patrz. Popatrz na moje staty. Widzisz?
No.
A patrz teraz. Lepsze?
O, zaraz zobaczę.
Ja myślę, że tak, bo mi to tylko dodaje 32 siły.
No. O.
No to ja ten szlafrok sprzedam. Albo nie, bo to jest rzadkie, rzadkie zostawiam. I w ogóle wam tu pokażę, fajnie w tym fajnie wyglądam, zobacz.
Czekaj. W tym czerwonym?
No.
No.
No czekaj, zobaczymy, na co mogę zmienić. Mogę zmienić...
Ja zarąbiście w tej niebieskiej.
O, mogę zmienić na to, co ty chcesz. Ten przyblakły strój dyskotekowy z lat 70. Fajowo. Zmieniam sobie.
No. Ja zarąbiście wyglądam w tym stroju z tą pelerynką.
A patrz teraz na mnie. Zajebiście wyglądam, pa.
Czekaj, już patrzę. No. Ale niebieska by ci się przydała tak jak u mnie.
Dobra. Dobra.
Patrz, u mnie zarąbiście niebieska wygląda.
Patrzymy.
Nie? Widzisz już?
Co?
Czekaj, pozdrów i ty. Czekaj, mu napisałem, żeby pozdrowił YouTube, bo tak nie można nie pozdrawiać YouTube'a, prawda?
Tak.
Jesteśmy już koksami, dzięki mnie, bo mamy 5000 honoru. Czy pokażę wam nas w drużynie? Czekajcie. Patrzcie, którzy jesteśmy, zobaczcie.
No ja jestem drugi.
Ale nie, w drużynie, zobaczcie. 1184 jesteśmy, to nie tak źle.
A.
To nie tak źle. I turniej tygodniowy jestem 1105, a DarkMPL jest lepszy, bo ma 118.
800. 800. 818. Czekaj, honor? A tu jest też doświadczenie i na honor, i na honor drużyny. Ja jestem w honorze 120, 109, 100, kurde. 198, a ty?
Nie wiem. I nie wiem, o co ci chodzi, czekaj.
No weź sobie turniej i to masz doświadczenie i honor.
Napisał mi coś. Nie dam ci, ile masz lat.
Wejdź w honor, wejdź.
A ile mu napisać, że mam lat?
Nie wiem.
15.
No, 15, tak, 15.
Dobra, mam 11, on ma mam 15, on też ma 15.
No dobra, czekaj, bo tu jest... Na którym jesteś miejscu w honorze?
Ja mam 15 lat, ty też masz 15, tak?
No wiem, ale na którym miejscu jest...
Nie, mi tylko mikro, tak wiesz, takie głupie jest, że normalnie mi, wiesz, gadam tak, jakbym miał 11.
Wow, ej, ty w honorze jesteś dalej ode mnie, jesteś na 500.
Ale w czym?
Ja jestem w honorze człowieku na 109...
Ale bohaterzy?
Co?
Bohaterzy?
Nie, wejdź w turniej tygodnia.
Wow, 3000 w bohaterach jesteś lepszy ode mnie. Turniej tygodnia, no widzę.
Ja jestem na 200 miejscu.
No, na pewno.
No na serio.
Na pewno.
Wejdź w turniej i honor.
No napisałem turniej.
I honor, no. 500, nie, ja 525.
A jestem na 200.
Poczekaj, nie wierzę. Uuu, gratuluję, brawo.
Jeszcze dojadę stówkę i...
Honor drużyny. Patrz honor drużyny, jak ci jesteśmy dobrzy.
A jesteśmy dobrzy, jesteśmy słabi.
No zobacz w tym.
No jesteśmy na tego, słabi jesteśmy.
No ale nie tak bardzo.
A czekaj, a top 10?
200 oponek drużynowych, stary.
Wow.
Czekaj, za drugie miejsce 150.
A co można za oponki kupić?
Nie wiem. Nagroda za trzecie miejsce 100. Odpisał mi.
Mam 3000 kasy, wrąbię sobie w postać, bo już dzisiaj sobie nie pogram.
I ty nie masz co robić, tylko...
Ej, ZW?
Okej. Dobra, ludzie, zaraz kończymy odcinek, bo mi się później znowu się zmieści. Dobra, jeszcze raz spróbujemy zaatakować. I patrzcie na tego ziomka, przywódcę. Patrzcie na jego staty. On jest spoko. Dobre ma staty, jest ok. Fajne ma rzeczy, ok. Jest spoko. Tylko on nie przychodzi tak często jak ja. To są moje staty. Gdzie? A patrzcie na Darka. Nie, to jestem ja. Ja mam takie staty. A to jest Dark.
Dobra, jestem ziomki, sorry was, że za nieobecność.
Ja z Darkiem mamy najlepsze staty. To my powinniśmy przywódcami być i przywódca też powinien być, bo ma też dobre staty.
No.
Ale nam też powinien dać. Jesteśmy bardzo dobrzy, lepsi od niego.
Ale przywódca jest chyba tylko tego. W każdej gildii jest, patrz, jest no... Jeden przywódca.
To by mi dał tego przywódcę, ja bym był. Czekaj, napisał mi, jestem z miasta, tak, a co? Co mam być ze wsi? Tak jak Dark?
Jo, nic, co? Nie.
Dark.
Joha! Nie, czekaj.
No jesteś ze wsi.
Co?
Jesteś ze wsi.
No tak pośrednio.